Okidoki. Transmission into your heart. Hawk. Kurwa, jak ja dawno tego nie słuchałem. No i dobra. No i dobra. Co tu się kurwa popsuło, ty? Czaisz? Coś się rozepsuło. Że nie mogę wyciągnąć ten. Okej, powiedzmy, że działa. Ale tu nie działa. Straciłem pasek. Ty, czajcie? Ten pasek, o ten o. Właśnie ten. On mi się chowa, nie? I na tym monitorze on się chowa. A tu nie chce wychodzić. Ulala. Siemaneczko. Siemaneczko. Wesołek, to zaraz będziemy sobie ten składali, nie? Siemaneczko, kwaski. Kopę lat, kurwa. Chyba zapracowany jesteś, co? Zdrówko wasze. Żaden kurwa online. Dobra, co ja miałem zrobić? Podłączyć pada. Pojedzone? No poje... dużo nie pojadłem, ale pojadłem, nie? Pojadłem, to ci powiem. Kurwa, zrobiłem rybę po grecku. Na grupę wrzuciłem zdjęcie. Zrobiłem rybę po grecku, zrobiłem sałatkę, a resztę to kupiłem, nie? Jeszcze kurwa po głowie mi chodzi ta biała kiełbasa, bo ja kurwa kocham białą kiełbasę z ćwikłą i z chrzanem, ale kurwa już mi się nie chce, bo się najadłem, nie? Staruszkowie. <laughs> Haha, no kurwa już, ty. Niestety, ale no już staruszkowie. Zdrowego jajeczka tu tego, oczywiście. Fabularny jedziemy. Wiecie, co ja muszę jeszcze sprawdzić? A muszę jeszcze zrobić tak. Kurwa, oddawaj mi kontrolę nad tym. I on oczywiście mi nie chce oddać. Tutaj wejdź na to. O, o, o. I kurwa, czekaj, gdzie jest moja myszka? Jakiś mam kurwa dzisiaj ten. Nie chcę mi się go restartować, bo kurwa centralnie mi nie daje paska. Też mam, też mam, tylko właśnie trzeba ją podgrzać, nie? Ale już mi się dzisiaj nie chce ten. Nie chcę jej opierdalać. Czekajcie, co ja miałem zrobić? Miałem na O B S-ie, miałem sprawdzić ustawienia, bo ja wczoraj obejrzałem podgląd streama i dźwięk, kurwa, urządzenie audio dam domyślne. Zastosuj. Ja słyszę grę w słuchawkach, dałem domyślne, nie wiem, o co tu kurwa chodzi, a mi powiedzcie, czy dobrze słychać audio. Znaczy teraz nic nie słychać, bo on kurwa... O, u mnie zajebiście słychać. Uwaga, to miejsce to za... No tak, czego on w ogóle się pyta mnie za taki głupoty.
Siemaneczko, panie Fisztuś. Pana zdrówko.
Yeah.
Ty, Fisztuś, ten, to co ty mówisz, że Borderlanda, Borderlandsa trójkę kupujesz. Ja kupiłem, kurwa, za jakieś trzydzieści funtów, czy tam dwadzieścia, już nie pamiętam, była przecena, całego Borderlandsa trzy, ten Ultimate Edition z wszystkimi dodatkami, z wszystkimi strojami, z wszystkim co jest.
Good morning, Arthur.
Taka paczka, wszystko co jest, kurwa. Tam chyba z dwadzieścia czy trzydzieści rzeczy mi się instalowało, nie? Przerywa mi mikrofon. E, Okej, to teraz czekajcie, czy teraz mi też przerywa mikrofon, czy jest dobrze? Siema wszystkim. Siema, siema. Kurwa, też mam Reda, ale nie wiem, jak odpalić online. Normalnie. Ale czekaj, najpierw spytajmy się, czy masz z Zatoki, czy masz z legit y, źródełka. No to też kupiłeś tą taką wersję Ultimate. No. Ja nie pamiętam dokładnie, ile ona kosztowała, ale jakieś grosze, mówię, kurwa, bo ja mam pudełko, nie? Ale mówię, kurwa, chuj, i tak będę z Dominiką grał, to trzeba y, mieć wersję cyfrową. I akurat było, kurwa, wersja cyfrowa z wszystkimi dodatkami, ten Ultimate, chuje, muje, dzikie węże, kurwa. Ja wiem, że te sto dwadzieścia funtów to nikt by za to nie dał, nie? Ale kurwa, oni, wiesz, jak napisali sto dwadzieścia funtów, siema. Napisali sto dwadzieścia funtów, przekreślili, kurwa, i dla ciebie, kurwa, tam piętnaście czy coś w tym stylu, nie? No to mówię, chuj, no to dawaj. No i zajebisty jestem, bo czwórkę grałem, czwórka to jest dla mnie spierdolina, jakieś w ogóle jest graficznie chujowo, znaczy ja gram na PlayStation pięć, nie? Jakoś on dziwnie chodzi, ma takie mikroprzycinki, gorzej wygląda od trójki, sterowanie, nie wiem, czy to chodzi przez pada od PlayStation, czy po prostu, kurwa, oni coś zmienili w sterowaniu, bo kurwa jest chujowe, jest strzelanie jest chujowe w porównaniu do trójki. Trójka jest dla mnie coraz lepsza. Ulala, Marcina, ma, e, siemaneczko, słychać mnie jak Ibisza. No to zdrówko twoje i zdrówko Ibisza. Ja, my gadamy z Fisztą o ten, o Borderlands trzy. Bo jakieś kurwa parę miesięcy temu, Oskar, było na, na Xbox Live ta przecena taka, nie? Tej Ultimate edycji. edycji.
Please.
Który to jest Kiran, bo nie pamiętam. What the fuck?
Speak. Don't cry, boy. Speak. About your gang.
I can't.
Ja to samo, Fiszta. Centralnie to samo.
Boy. Whoa, hold your horses there.
Nic mi nie klatkuje.
It seems the uh, path on our friend here's tongue.
Czekaj, dobra, klatkuję na tym. Ja mówię, coś mi się z kompem zjebało.
I was thinking Mister Williamson could have a word.
Wczoraj przestreamowałem, nic nie klatkowało. Klatkuję na O B S-ie.
I told you, mister.
A tu nie klatkuje.
I told all of you. I don't know nothing, okay? They ain't no friends of mine.
Mm.
I just been riding with them for a while.
Horse shit! You see, we heard that part, so how about you tell the truth?
Czekajcie.
Dutch, what you want me to
Hurt him so the next time he opens his mouth, he should tell us what is going on.
No patrz, nawet pisze, że kurwa zużycie procesora jeden sześć.
Oh, who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie.
O, ale czekaj, what the fuck is going on?
Screw it. Let's just have some fun.
Naprawiło się? Ja coś czuję, że z kompem coś mi się stało w tej ostatniej chwili,
Geld him.
Yeah.
tak jakby przed, przed, przed chwilą coś się z kompem zjebało.
What's he doing? Where's he going?
Oh, don't worry.
Czaisz?
They're only balls, boy.
Uh, uh.
Just gonna cause you trouble.
Bo mi nie chce ten pasek wyskoczyć.
You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal of courtiers.
No, no, you kidding me, right?
Of course.
You sick bastards! No, don't leave away from me!
Mnie wkręcił okropnie, nie?
Well, you are gonna talk.
Czekajcie, ja muszę teraz zwracać właśnie uwagę, czy on nie klatkuje, bo jak klatkuje, to ja zrobię ten, rwię ten podgląd.
The only question is now or after we got the little fella gone.
Okay, okay, listen.
Dobra, to ja muszę chyba zrobić ten, reseta kompa.
I know where O'Driscoll was holed up, and you're right. He don't like you any more than you like him.
Czekaj, ja się patrzę i normalnie chodzi.
He's at Six Point Cabin.
Oh.
Uh, I'll take you there. Serious. I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense.
Dobra, ja za pięć minut wracam, ja robię ten, restarta kompa, nie?
None taken. Okay then, partner.
Uh,
Why don't you take a few of us up there right now?
Nie, no wczoraj przecież ja nic nie zmieniałem, ja wszystko jest tak jak wczoraj, ale ja zauważyłem, że na kompie mi się coś popsuło, bo mi nie wyskakuje ten pasek, kurwa.
Should be fun. All right, you. Come on. Let's go.
Czekaj. Wypierdalaj. Wyjdź z gry. Ja zrobię szybkiego reseta.